Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili na drodze, która będzie przedmiotem remontu, mianowicie na tak zwanym Zygmuntowie w Czerlinie, która łączy Czerlin z Panigrodzem. Chcę powiedzieć, że z trzech dróg, które złożyliśmy na dofinansowanie z funduszy rządowych, ta droga otrzymała pięćdziesiąt procent dofinansowania i będę tutaj zwracał się na sesji nadzwyczajnej do Rady Miasta i Gminy Gołańcz o dofinansowanie z naszej strony w pięćdziesięciu procentach, żeby jak najszybciej ogłosić przetarg na realizację tego projektu, bo zgodnie z założeniami tego projektu ma być on zrealizowany w bieżącym roku. I z uwagi na to, że większość firm już ma portfel zamówień pełen, będziemy starali się jak najszybciej właśnie, żeby jeszcze się wbić w wolne terminy, żeby ten projekt można było zrealizować. Chcę powiedzieć, że długość tego odcinka to jest w granicach kilometr siedemset kilkadziesiąt metrów, plus minus. No i sądzimy, że zamknie się ten projekt w kwocie po przetargu około miliona osiemset tysięcy złotych zgodnie z naszym kosztorysem. Trzymajmy kciuki, wierzmy, że tutaj wybierzemy dobrego wykonawcę, który da nam gwarancję, że do końca roku ten projekt zostanie zrealizowany. Proszę o trzymanie kciuków, no i życzmy sobie powodzenia, żeby pod koniec roku cieszyć się kolejnym wyremontowanym odcinkiem w gminie Gołańcz. Dziękuję bardzo.